Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IThardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. I sporo tych newsów było, mnie akurat nie było, byłem na urlopie, na wakacjach i dużo mnie ominęło, w związku z tym mega jaram się tym podsumowaniem, które już sobie przeczytałem, żeby się przygotować dla Was, ale też dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem i teraz Was do tego zapraszam i zapraszam Was też do zostawienia suba, a zaczniemy sobie od tego, że Ministerstwo Edukacji pod władzą dziwnego człowieka, nie będę wypowiadał się na tematy polityczne, ale robi coś naprawdę zarąbistego. Nie wiem, czy mi się to pomyliło z Rootblocksem i tymi mszami, które tam były. W związku z tym wprowadzają Minecrafta, wersję edukacyjną do szkół i to jest zarąbista sprawa. Ja sam aktualnie kończę, znaczy już mam swój serwer Minecraft, postawiłem, więcej o tym będzie za jakiś czas na moim kanale i tam w filmie o tym mówiłem, że moim zdaniem to powinno być obowiązkowe w szkole, bo Minecraft faktycznie może rozwijać jakby kreatywność i rozwiązywanie problemów, więc zarąbista sprawa akurat jak niewiele rzeczy wychodzi, tak ta w polskiej edukacji na razie wyszła. Jest to trzecia darmowa gra obok chyba This War of Mine i gry szyfrów. Ja gry szyfrów nie kojarzę, ale This War of Mine pamiętam, jak wchodziła do szkół i było to dosyć głośne. Teraz Microsoft for Education będzie za darmo dla uczniów. Zarąbista sprawa, propsy naprawdę za to ogromne. Teraz przechodzimy do USA i ogromnych złoż litu, które rzekomo odkryli w kalderze wulkanu. I powiem Wam szczerze tak, może to jak dla mnie być propaganda. Z tego względu, że w tym momencie i do tej pory złoża Stanów Zjednoczonych były szacowane na zaledwie 1 milion ton, co jest bardzo małą ilością, jeżeli chodzi o samo zapotrzebowanie gospodarki Stanów Zjednoczonych, które cały czas się zwiększa, bo wiadomo, lit, baterie i tak dalej. A teraz odkryli rzekomo rekordowe, największe złoże na świecie, które się szacuje od 20 do 40 milionów ton. Do tej pory największe było w Boliwii, miało 21 milionów ton, więc Stany Zjednoczone, jeżeli faktycznie odkryły takie złoże, w tym momencie stają się niezależne, mogą się tak naprawdę tylko śmiać z chińskich sankcji na lit i metale ziem rzadkich i naprawdę to może zmienić dynamikę całego rynku. No i dzięki temu możemy też spodziewać się spadków cen przeróżnego rodzaju urządzeń elektrycznych na baterie. Ale z tym jeszcze poczekamy i zobaczymy, co z tego finalnie będzie. A jak jesteśmy przy elektrykach i bateriach, to BMW potwierdza BMW M3 o potężnej mocy 1 kW, 4 silniki, na każde koło dostanie swój silnik i 1 kW to 1300 koni, także nowa M3 elektryczna to będzie naprawdę prawdziwy potwór. Tutaj New Class To jest ta architektura, na której będzie to BMW bazować i BMW strasznie się tym projektem jara i no, mają nadzieję na jakby totalnie wprowadzenie rewolucyjnego produktu pod tym względem. Przyznam szczerze, sam osobiście na to mocno czekam. Xiaomi też zamierza wprowadzić swoje auto i być może w przyszłym miesiącu je zapowie. Jak je zapowiedzą, to więcej szczegółów, cena, moc i tak dalej, bateria, która rzekomo ma być duża, o tym do Was zdecydowanie. Z tymi informacjami do Was wrócę. Niezbyt ciekawą informacją za to jest informacja dla pracowników IBM, który to ogłosił, że no koniec pracy zdalnej, opieprzacie się, więc czas wracać do biur. Co prawda dotyczyć to ma na chwilę obecną tylko pracowników, którzy mieszkają w obrębie 80 km od biura, no ale nie ukrywam, nieciekawa wiadomość. Ja bym się nie cieszył, jakby mi tak pracodawca kazał wracać do pracy, bo masę czasu się marnuje na dojazdy i to jest straszne, straszne marnowanie czasu i życia. A ile kosztuje chłodzenie? Jesteście ciekawi, ile kosztuje chłodzenie serwerów? No to taki Microsoft zużył w 2022 roku aż 6,4 miliarda litrów wody. Żeby Wam zobrazować, ile to jest, to założyłem, że każde mieszkanie w Krakowie zużywa tyle wody, co ja. Co jest nieprawdą, bo ja zużywam dużo wody. 13 metrów sześciennych zużyłem. Nie pamiętam kiedy. Miesięcznie chyba zużywam tyle wody. Tak? Coś takiego. No więc to w przeliczeniu 6 miliardów litrów wody w przeliczeniu na metry sześcienne to będzie około 6 milionów metrów sześciennych. Podzielić przez 13 to jest około pół miliona mieszkań. Pół miliona mieszkań. Jeżeli nawet przyjmiemy, że po dwie osoby mieszkają w Krakowie, to jest tyle wody, ile zużywa cały Kraków przez chyba miesiąc. Tak, no. W pizdu wody. Naprawdę dużo. A to tylko jedna firma i ich serwery, a gdzie tutaj cała masa innych firm, które mają jeszcze więcej serwerów, więc powiem Wam szczerze, potężna ilość. Potężne też jest wsparcie Google'a. Nawet nie wiedziałem, robiłem recki Chromebooków, ale nawet nie wiedziałem, że oni zapewniają 8-letni program wsparcia aktualizacjami dla Chromebooków. I teraz rozszerzają to do 10 lat. Moim zdaniem, no chapeau bas dla Google'a. 10 lat wsparcia aktualizacji dla sprzętu? Wow. Niesamowite, niesamowite. Wiadomo, później te aktualizacje mogą już wychodzić biedniejsze, tylko aktualizacje zabezpieczeń i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dużo z tych aktualizacji to będzie wiązało się z poprawą wydajności, czasu pracy na baterii i tak dalej. Przez tyle lat chyba nikt nie oferuje tak długiego wsparcia w tym momencie jak Google dla Chromebooków. No a my przechodzimy do też firmy, która oferuje potężne wsparcie, bo właściwie w tym momencie zakończyli oni wsparcie dla iPhone'a X, który jest Siedmioletnim telefonem. 7 lat dostawał aktualizację, ale już nie dostanie przy okazji tego, że wychodzi iPhone 15. No i cóż, jakichś specjalnych nowości tu nie mamy, poza wspominanym już nieraz w podsumowaniu tygodnia USB-C, które pojawia się w najnowszym iPhone'ie. O tym jeszcze zaraz sobie powiemy, o tym USB-C i jakie tam jest zamieszanie oraz ciekawą rzeczą, ponieważ iPhone jest tańszy niż rok temu na premierę. Sprawa tutaj nie jest jakaś specjalnie skomplikowana, chodzi po prostu o kurs dolara, który w tamtym roku w momencie premiery iPhone'ów 14 był rekordowo wysoki, w związku z tym teraz, rok później, dostajemy nowe iPhony w niższej cenie. Całkiem, całkiem fajnie. Oprócz tego nowy Apple Watch serii 9 i Apple Watch Ultra 2 absolutnie praktycznie nic nie wnoszą, więc nawet nie warto o nich wspominać. Wiadomo, mocniejszy procesor, jakiś jaśniejszy ekran, generalnie pierdoły jak na razie. Ja czekam na Apple Watcha serii 10, bo ponoć tam ma nastąpić jakaś rewolucja. No a rewolucja być może nastąpi w iPhone'ach, kiedy dostaną 120 Hz ekran. Rewolucja, którą smartfony z Androidem mają już długie lata za sobą i teraz nawet najtańsze dostają taki ekran. A w iPhone'ach ma on się pojawić być może nawet w kolejnej generacji, czyli 16. Na początku mówiło się o 17, ale w 16 już może dostaniemy takie odświeżanie w iPhone'ach jako standard. Niestety nie dostaliśmy, wygląda na to, że większej baterii w iPhone'ach 15. Jest ona nieznacznie, nieznacznie mniejsza, chociaż miała być większa, ale tutaj jeszcze poczekamy na ostateczne testy, jak ludzie dostaną iPhony w swoje ręce, porozkręcają je i wszystko dokładnie sprawdzą. Wtedy będziemy wiedzieć, jaka ta bateria finalnie do iPhone'ów 15 trafiła. A wiemy, że trafiło też USB-C, o którym wcześniej wspomniałem, tylko że nie do każdego takie samo, ponieważ iPhony Pro dostały prawdziwe USB-C 3 z szybkim transferem, ultra szybkim transferem plików, natomiast iPhony 15, te podstawowe bez dopisku Pro, dostały USB 2.0, kilkunastoletni standard, masakra, antyczny wręcz standard przesyłu danych. No nie korzysta się z tego za często jak przesył danych, natomiast w wersji Pro właśnie to USB-C może być wykorzystywane do nagrywania filmów na zewnętrzny nośnik, co jest zarąbistą sprawą i powiem Wam szczerze, że trochę mnie kusi osobiście. No, powiem Wam szczerze, to USB 2.0 to jest absolutnie jakaś porażka. Biorąc pod uwagę to, że Intel prezentuje coś takiego jak Thunderbolt 5, 120 gigabitów na sekundę przepustowości, ładowanie do 240 W i obsługa monitorów do 540 Hz przez ten sam interfejs USB 3.0. Znaczy właściwie to samo złącze, bo interfejs to Thunderbolt, więc jest inny. No niesamowite, powiem Wam szczerze, Coraz bliżej standaryzacji, jeżeli chodzi o zewnętrzne karty graficzne, chociaż 120 gigabitów przepustowości to nie jest jakaś szałowa przepustowość, jeżeli chodzi o zewnętrzną kartę graficzną, ale już 240 W ładowania to moim zdaniem super sprawa. A17 Pro, czyli procesor, który jest w najwydajniejszych iPhone'ach serii 15, bez problemu teraz ma sobie radzić z grami, które będą na niego, pod warunkiem, że oczywiście będą na niego napisane, i taki Assassin's Creed Mirage, który wychodzi dopiero 5 października, ma śmigać nam bezpośrednio na iPhone'ie. Niesamowita sprawa, powiem Wam szczerze, że robi mi to głowę i kolejna rzecz, dla której chciałbym przetestować tego iPhone'a. No i po raz kolejny ostatni news o iPhone'ach, ile musimy na niego pracować? Najkrócej Szwajcarzy 4 dni pracują na nowego iPhone'a. Niesamowite. W Polsce pracować trzeba 23 dni. Oczywiście według średniej krajowej, która jest jakąś taką mrzonką i każdy z nas chciałby tyle zarabiać, ile wynosi średnia krajowa. Znaczy ja nie, ale no, wielu z nas chciałoby tyle zarabiać, bo jest to no, liczone tak troszeczkę, no mija się to z prawdą bardzo mocno. Natomiast mimo wszystko ten statystyczny Polak musi pracować niemalże 3 tygodnie, ponad 3 tygodnie na nowego iPhone'a, odmawiając sobie przy tym jedzenia, wszelkich opłat i tak dalej, i tak dalej. TSMC, bo przechodzimy już teraz do spraw bardziej pecetowych, mówi, że będzie problem z dostępnością kart graficznych pod AI jeszcze no, długi czas. No obawiam się, że niestety ten brak dostępności kart graficznych pod AI może jednocześnie odbić się negatywnie na normalnych kartach graficznych. Mówiłem o tym w minionym tygodniu, bodajże we wtorek, więc jak ktoś chce o tym dłużej posłuchać, to zapraszam na mój kanał do tego odcinka. Natomiast tutaj TSMC mówi, że do 2027 roku mogą te problemy pozostać cały czas, co odbije się też, i o tym później, na produkcji kart graficznych, na przykład przez AMD, które zamierza zrezygnować z flagowego modelu, ale o tym w newsie, który za chwilę. Jeżeli kupujecie dysk SSD, to pomyślcie o tym, żeby zrobić to teraz, bo tak jak już nieraz Wam podawałem w podsumowaniu tygodnia, że producenci ograniczali produkcję, żeby zatrzymać ten spadek cen na dyskach SSD, który był spektakularny ostatnimi czasy i naprawdę tanio świetne SSD można wyrwać. Teraz TrendForce przewiduje, że ceny w ostatnim kwartale tego roku zaczną rosnąć, nawet do 5%. Będzie to dla nas praktycznie niezauważalny wzrost, no ale mimo wszystko dynamika spadków wyhamuje i wręcz zacznie się odbijać. W związku z tym, jeżeli czekaliście na spadki cen, to chyba powoli warto zastanowić się, czy nie zakupić takiego dysku. Poznaliśmy też datę premiery nie Raptor Lake'ów, tylko, no tak, Raptor Lake'ów, refreshów, czyli tak naprawdę To, co miało być Meteor Lake'iem, stało się tylko refreshem poprzedniej generacji. 17 października zobaczymy te procesory, a już w jednym z kanadyjskich filmów znalazły się one w ofercie i przeliczając je na złotówki, niestety po bezpośrednim przeliczeniu mamy dobre ceny, ale dodając do tego podatki wychodzi na to, że będziemy płacić o kilka procent więcej niż za obecne procesory 13 generacji. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Jeżeli chodzi o wzrosty wydajności, no to taki 14600K zanotował wzrosty wydajności o mniej więcej 5%, tak uśredniając na jednym rdzeniu i również o mniej więcej 5%, jeżeli chodzi o wielordzeniowość, więc szału nie ma, wzrosty są, ale wszystko będzie zależeć od ceny. Tak samo 14900K, czyli najwydajniejszy procesor z tej rodziny, on też podobnie około 3-4% wzrost wydajności. I tu po raz kolejny będzie zależeć wszystko od ceny. I tak naprawdę jak ktoś ma 13 generację, to może zupełnie olać 14 i nawet nie myśleć o upgrade'zie. Natomiast takie osoby jak ja, 12 generacja, no przejść na ostatni wspierany procesor na podstawkę LGA 1700, w sumie nie najgorszy byłby to pomysł, który chyba rozważę, ale zobaczymy, jak to będzie. No i wracamy do sprawy z AMD, które rzekomo miało zrezygnować, czy też ma zrezygnować z produkcji Navi 41 i Navi 42. Jeżeli nie kojarzycie, no to procesory z końcówką 1 i 2 to są najwydajniejsze układy, które napędzają najwydajniejsze karty graficzne, więc skoro z tego AMD rezygnuje, to znaczy, że chce tylko i wyłącznie produkować karty ze średniego segmentu, że nie będzie kart pokroju 8900 czy 8800. No i rzekomo za to ma być odpowiedzialny właśnie brak kart pod AI. AMD też chce stawiać na AI, bo na tym teraz jest najlepsza kasa. Niejednokrotnie Wam wspominałem o tym, jak gigantyczne pieniądze na tym robi Nvidia. No i AMD też prawdopodobnie z tego tortu chce ukroić jak najwięcej i być może właśnie to, że AMD rezygnuje z flagowych swoich kart graficznych w następnej generacji, co jest na razie plotką, bo o tym przekonamy się dopiero za rok, no to może świadczyć o tym, że właśnie mamy pierwsze ofiary kart graficznych pod AI, o czym już Wam wcześniej wspominałem. No nieciekawie, nieciekawie, jeżeli faktycznie by tak było, ale z drugiej strony w ogóle mnie to nie dziwi, przecież dla firm priorytetem są pieniądze i tutaj faktycznie AMD może rezygnować, no właśnie na rzecz tychże Nie pieniędzy, tylko no pieniędzy, tak, bo wolą produkować karty graficzne pod AI. No, Nvidia też produkuje karty, których nie wydaje i taką kartą jest niby 4090, 3090 Super, które jak widzicie mamy tutaj ładne obudowę 3090 Super, karta się nie pokazała, mamy 3090 Ti. No nie wiemy, czym miała być ta karta, czy jest to po prostu 3090 Ti, tylko że miało się nazywać Super, czy jest to jakaś wersja 3090 podkręcona. Tak czy inaczej między zwykłą 3090 a 3090 Ti moim zdaniem była na tyle mała różnica wydajności, że wpychanie tam jeszcze karty pokroju Super no, zupełnie mija się z celem, więc prawdopodobnie Nvidia też doszła do takich wniosków i stąd ta karta nie ujrzała światła dziennego. A światło dzienne już za jakiś czas ujrzy nam Nintendo Switch 2 i mamy coraz więcej przecieków związanych z tą konsolą. No i patrzcie tutaj, ma być produkowany rdzeń, czy też układ SoC pod tą konsolę w 5 nanometrach, nie w 8, jak to wcześniej było mówione, więc fajnie, dostaniemy nowszy sprzęt, mocniejszy, co za tym idzie, a jak mocny to w następnym newsie. Taktowanie 2,6 GHz, no i obsługa DLSS i ray tracingu, a wzrost będzie znaczący. Patrzcie tutaj, mamy wzrost z 4 rdzeni na 12 i wzrost rdzeni CUDA z 256 na 2000 w nowszej litografii, więc naprawdę coś czuję, że ten nowy Switch to naprawdę dostanie potężnego kopa, jeżeli chodzi o wydajność. Będzie można zagrać na niego w Simsy 5 i to zupełnie za darmo, bo Simsy 5 mają być za darmo. Tutaj widać, że prawdopodobnie EA będzie stawiało na model free to play, czyli pogramy sobie w Simsy, ale jak będziemy chcieli pograć na maksa, to będzie trzeba za wiele rzeczy dopłacać. No cóż, ciekawy model, moim zdaniem, patrząc na Simsy, to pasujący do nich. Już teraz jak patrzymy na Simsy 4, to tam jest milion dodatków i tak naprawdę podstawkę mogą oferować za darmo, co nieraz już się zdarzało, a tak naprawdę ludzie wciągnięci w grę będą płacić za dodatki. Za to w Starfieldzie w końcu będziemy mogli zobaczyć DLSS i też inne dodatki z PC-ta, takie jak na przykład kalibracja HDR czy suwak FOV, nie wiem, co to nawet jest, czy obsługę ultraszerokich monitorów, czego wcześniej nie było, ale w końcu zostanie z czasem zaimplementowane w Starfieldzie i całe, całe szczęście. A jak mówimy o grach, to Horizon Forbidden West Complete Edition no już ponoć za niedługo ma trafić na PC-ta. Fajnie, fajnie, fajna gra. Ja w Horizon Zero Dawn jeszcze nie grałem i to jest moje potężna kupka wstydu, bo na tę grę długo czekałem, a jak już wyszła, to w końcu w nią nie pograłem. Dajcie znać, czy wygraliście. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym podsumowaniu, które już za tydzień. Do zobaczenia! Cześć!